No, znowu zapomniałem o limicie. Sorki was za to, ale to jest tak jakby jeden cały filmik. Te dwa odcinki to jest jakby jeden cały filmik.
Wbiłem.
Pamiętajcie.
Mur.
Będą dwa party. No i przez to wyłączenie musiałem wyłączyć się z serwera i na nowo się będzie musiało mi ładować.
W dupę, a mnie laguje. Kto to?
Nie nasz helikopter.
Ha. Ja jestem pomarańczowy.
Nie.
A który?
Niebieski. Dobra, ale dobrze, że nam się to szybko ładuje. Szybciej niż od mojego brata.
O, już mi tak nie laguje.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Stój, stój tam.
Shit. Widziałem cię, Charles. Mnie zabiło. O, the fuck. Głupi helikopter. Nie, no bo to. Ja jestem z tobą.
No.
Fus! Fus! Co to jest? Czarny ten zabił, ale co to ma być? Ej.
Internet. Ale spokojnie, on zaraz przejdzie, mi też się tak robiło.
No.
Dobrze, że mi nic nie laguje, jak gram. I nagrywam.
No to co teraz?
Czekasz, aż ci odlaguje.
Nie!
Ty.
O.
Ale fajnego mam kostka. Wow, wow. Zarąbiste normalnie. I chyba w drugim odcinku też Mateusz nie będzie, ale był na początku.
Denerwuje mnie. Mogę rąbnąć?
Nie. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Fus, coś do mnie strzela. Ale to jest chyba nasz. <laughs> Fusownik, fusownik, fusownik. Dobra. Ej, czekaj na mnie, nie odchodź. Chwila, jak to było? Okej. Daj. O, chyba jest pełny. Dobra.
Dobra, dało się.
Jest! Fusownik. Dobra, nie ma. Nie chcę dlatego, bo kilka razy dostanie kulkę i wybuchnie. Może całe dwa magazynki i wybuchnie. No i teraz drugi.
Oła, mój ząb, oła.
No, tak było łatwiej. Nie! Stop! O. To był dopiero fusownik. Dobra, B, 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 B.
Co teraz? O, fuck, ale w jaja dostałem. O.
Dan, dan, dan.
Tutaj?
Nie.
Tutaj?
No, fusownik by to trafił.
Gdzie?
Dobra.
Niech to szlak trafi.
Fusownik nie trzeba.
O!
<laughs> Teraz chyba ząb. Dobra, skupmy się na grze.
Ała.
Coś mi mrugnęło przed oczami i to był chyba ogień i czołg. I mnie coś popchnęło. Dobra. Ale bez opóźniania tempa. Dobra, fajny komin. Dobra, to auto jest durne. To tu. Okej, ktoś mnie próbuje zabić.
Czym się zaktuszy?
Dobra, w tym odcinku chyba nikogo nie zabiję. I jak słyszeliście coś, no to sorry was. I znowu snajper.
Co? To gdzie tutaj? Play now?
No, fuck, wiedziałem, że nie zabiję.
Ej, a limit?
Eee, ale dużo.
To mi się ścięła gra!
Dobra, to w tym odcinku chyba też nie będzie.
O! Yeah! O tak, to się nazywa cudo. Dobra, co teraz?
No kurde, gram!
Szybciej.
Nie trafił.
Szybciej.
I teraz trafił.
Aha. Nie! Nie! A co wbiłem?
Nie wiem.
Nie! Fuck asa. Muszę wyjść.
Chyba tytuł nazwę Battlefield Play for Free z bratem. Ale tak do połowy chyba. No nie, sami zobaczycie, czy to będzie z bratem, czy bez. Sami się skapniecie. Na początku był... Przetrwał tylko z 20 sekund na serwie i znowu go wylogowało.
Głupi internet. Gacie by rozerwałem.
Dobra, to do 7 minut dojdziemy, no i kończymy.
Już 33.
Już jest 6 minuta i 37.
No. To co, kończymy?
No dobra, no to komentujcie dwa odcinki, subskrybujcie dwa odcinki, oceniajcie dwa odcinki i no, to do
Papa. Do następnego odcinka.
no, który może będzie za niedługo. No to
Może dzisiaj?
na razie.
Na razie czy papa?